Dzień dobry Pani Aneto. Wczoraj jakieś wydarzenie miało miejsce na ulicy Tysiąclecia przy schronisku dla ludzi bezdomnych w Bolesławcu przy P C K. Co się wydarzyło?
E, tak, e, dzień dobry. E, między godziną dwudziestą pierwszą a dwudziestą drugą do mnie i do mojego partnera Artura dzwonił, e, jeden z podopiecznych, którego znamy, z prośbą o pomoc, ponieważ został wydalony z placówki z pozytywnym wynikiem kowida i nie wie, co ma ze sobą zrobić. Ja powiedziałam krótko, kolokwialnie mówiąc, ja mam piątkę dzieci, nie mogę cię wziąć pod swój dach. Dzwoń na pogotowie i tam też nie uzyskał pomocy, jeżeli chodzi o Bolesławiec. I spał dzisiaj w nocy przy ulicy Kaszubskiej cztery przez dziesięć całą noc, y, i stamtąd właśnie przewożono go do Wałbrzycha, do najbliższego oddziału, gdzie było wolne miejsce covidowe.
I on był chory na tyle, że miał bardzo wysoką gorączkę podobno, tak?
Tak, do czterdziestu stopni mówił, że się bardzo źle czuje, że ma mroczki przed oczami, że jest mu słabo. I w tym momencie, że ja zareagowałam, zadzwoniłam sama pod sto dwanaście, co ten chłopak ma robić, ponieważ ja nie jestem w stanie mu pomóc i nie będę narażała swojego zdrowia i że są od tego służby, e, i miejsce, gdzie ostatni miał swój pobyt. Ym, No i niestety służby to samo potwierdziły, że od tego jest szpital, więc policję wezwał pan, który był, je-, ma pozytywny wynik kowida, no i policja poinformowała pogotowie i stamtąd przetransportowano go do Wałbrzycha.
A był jeszcze jakiś inny przypadek? Drugi przypadek?
Tak, dwa tygodnie temu jeden z podopiecznych też, e, ośrodka poinformował mnie, że pan z kowidem został wydalony pozytywnym i na dzień dzisiejszy nie wiadomo, gdzie on przebywa.
Proszę pani. Dziękuję bardzo.